Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj specjalnie dla Was opowiem co nieco na temat kompendium i platformy od Corpus Farmy. Jest to taki zestaw do nauki farmakologii i bardzo dziękuję Korpusowi Farmy za, za podanie mi dostępu do platformy i tego pięknego kompendium po to, żebym mógł teraz Wam powiedzieć parę słów na temat właśnie tego produktu. Farmy, czy raczej f kropka army, czyli jakby produkt od firmy Corpus Mind, którą też założyli absolwenci uczelni medycznych. Jest to coś zupełnie nowego na rynku, o czym się dowiedziałem w dwa tysiące dwudziestym roku, jak i też te kompendium jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Właśnie kiedyś przeglądałem sobie chyba Instagrama i gdzieś mi wpadło coś, że właśnie taka reklama, jakieś kolorowe postacie. Mówię, o, ciekawe co to jest. No właśnie niedawno odezwał się do mnie Corpus Farmy, czy chciałbym przetestować ten produkt i opowiedzieć o nim parę słów. No i zapoznałem się z tym i teraz z chęcią powiem Wam nieco więcej na ten temat. To kompendium tak naprawdę było znane części studentów wcześniej, ponieważ wcześniej nazywało się to E R Pendium i to był taki jakiś podobno super skrypt, akurat u nas w Gdańsku w ogóle z niego nie korzystano. Ale właśnie wcześniej był to taki skrypt rozwijany przez studentów, który w pewnym momencie wszedł już na ten etap taki profesjonalny i jest to teraz pełnoprawny produkt, książka z prawdziwego zdarzenia, właśnie wydawana razem z tą platformą. Po pierwsze chciałem opowiedzieć trochę o tej samej książce, czyli tym całym kompendium. Wymiary, jak widzicie, są dosyć spore, bo to ma wymiary tak naprawdę A cztery i książka jest dosyć gruba, ma około pięćset pięćdziesiąt stron i tak naprawdę zawarte są w niej rozdziały na temat wszystkich grup leków, no, których uczymy się podczas zajęć z farmakologii. Dodatkowo są też, jest rozdział na temat leków roślinnych, czy jest też rozdział na temat całej farmakokinetyki, czyli tego, co się uczymy tak naprawdę na pierwszych zajęciach, czyli te wszystkie jakieś dziwne rzeczy, o których teraz już w ogóle nie pamiętam. Dodatkowo fajny dodatek na samym końcu kompendium to jest dodatek dotyczący pisania recept, wystawiania recept, a w szczególności jest tam no, teraz instrukcja bardzo na czasie na temat całego procesu wystawiania e-recept. Ale co tutaj dużo mówić, zajrzyjmy do środka tego podręcznika. Przede wszystkim na początku każdy rozdział zaczyna się takim wstępem klinicznym na temat w ogóle tego, w jakich chorobach stosuje się te leki. Na przykład jeżeli tutaj mamy rozdział na temat insulin, no to w pierwszej kolejności mamy podstawowe informacje na temat cukrzycy, cukrzycy typu pierwszego, drugiego, również na temat tego, w jaki sposób cukrzyca jest rozpoznawana i dalej już wchodzimy w leki. Bardzo podoba mi się to, że właśnie w kompendium leki są opisane w sposób zwięzły, są tu podstawowe informacje na temat mechanizmów działania tego, jak działają leki, ale też jakie wywołują efekty, ale jest to wszystko w sposób skondensowany, zupełnie nie do porównania, w jaki sposób wszystko to wygląda w różnego rodzaju podręcznikach. Również w kompendium raczej autorzy starają się unikać opisywania jakichś dziwnych leków niestosowanych w Polsce, a to jest naprawdę zmora wszelkiego rodzaju amerykańskich czy angielskich podręczników tłumaczących na język polski, no ponieważ no, zupełnie czasami są stosowane inne leki, leki już na przykład w Polsce w ogóle niestosowane, albo takie, które nigdy na naszym rynku nie było, a jednak siedzimy nad tym i czytamy, też często czytamy o jakichś takich lekach turbostarych, które są w ogóle nie nieużywane. Natomiast tutaj wiedza jest jak najbardziej aktualna na podstawie podręczników, ale również wytycznych jak najnowszych różnych towarzystw zajmujących się leczeniem i stosowanych konkretnych leków, na przykład tutaj zaleceniami Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego i tak dalej, i tak dalej. Zauważam też, że dla autorów na pewno bardzo ważne było odniesienie do wiedzy klinicznej i do faktów klinicznych, bo co innego są czasami fakty takie turbo, na przykład w podręcznikach opisywane, jak coś wyglądało na szczurach albo coś takiego, a jednak tutaj jest dużo odniesień klinicznych i widać, że wprost niektóre informacje są tak wyłuskiwane na przykład z interny Szczeklika, bo łezka mi się wokół kręci, dlatego też, że przypominam sobie własne zajęcia z farmakologii, gdzie mieliśmy, na pewno Gumet kojarzy wspaniałego doktora Wirtweina, który właśnie jego podstawowym punktem odniesienia w momencie, kiedy uczył nas farmakologii, było to, co na temat tych leków, zastosowania działań niepożądanych i tego, jak są stosowane, było odniesienia właśnie do konkretnych rozdziałów w internie Szczeklika i na podstawie tych klinicznych informacji, nie jakichś takich dupereli z podręczników, ta farmakologia była nauczana, więc tutaj widać na pewno takie odniesienie do takiej farmakologii raczej bardziej praktycznej niż takiej bardzo teoretycznej, co mi się bardzo podoba. Warto jeszcze powiedzieć, że w przypadku na przykład tego podręcznika y, pokazywane są i używane nazwy handlowe. Na przykład tu widzicie, kiedy mamy tutaj insuliny, to jeszcze każde te rodzaje insulin z boku mają podane nazwy handlowe. Oczywiście nie trzeba ich wszystkich znać i uczyć się ich na pamięć, bo to jest zupełnie bez sensu. Od tego mamy kompendium, żeby szybko sprawdzić, czym jest jakiś lek, ale warto tak mniej więcej popatrzeć, opatrzyć się z tymi różnymi nazwami, ponieważ później w praktyce bardzo często będziemy się z nimi spotykać. W ogóle zauważyliście tutaj jakieś takie dziwne rysuneczki. Właśnie te rysuneczki to są odniesienia do mnemotechnik, które są stosowane właśnie na platformie F.ARMY, gdzie na tej platformie znajdują się filmy z takimi mnemotechnikami, które mają umożliwić zapamiętanie najważniejszych informacji na temat grup leków. Jeżeli ktoś ma platformę i zna te odniesienia, no to tutaj po prostu te obrazki mogą się wydać bardzo pomocne. I na samym końcu oczywiście jest leczenie, czyli w jaki sposób te leki, te grupy leków odnoszą się do faktycznych modeli schematów leczenia poszczególnych chorób. To jest naprawdę bardzo ważne, żeby wiedzieć to, bo często farmakologia potrafi być zapamiętywaniem dziwnych nazw i mechanizmów działania, a brakuje odniesienia faktycznie do praktyki klinicznej. Na przykład uczymy się o lekach na nadciśnienie, ale na przykład często nie uczymy się o tym, jaki jest schemat leczenia, czyli jakie podstawowe grupy leków są stosowane, tak? Bo jest pięć podstawowych grup leków na przykład w nadciśnieniu, a często na farmakologii uczymy się, nie wiem, no tam z piętnastu grup różnych leków, które działają na nadciśnienie, ale brakuje nam takiego obycia klinicznego, jakby które leki są najważniejsze, a które może są mało ważne, mało istotne, tak? Więc tutaj fajnie jest to, że faktycznie pokazywane są później też te schematy leczenia na podstawie najnowszych wytycznych, więc mamy takie odniesienie do praktyki, co dla osób, które chcą sobie przypomnieć farmakologię z takim kompendium, a niekoniecznie uczą jej się zupełnie od zera, może być naprawdę wartościowe. Więc tak mniej więcej właśnie wygląda to kompendium. Możecie zobaczyć jeszcze strony, jakieś takie dużo tabelek, rysuneczki, naprawdę wszystko jest jakoś tak zwięźle, w fajnym sosie podane i to właśnie było kompendium. Natomiast teraz opowiem co nieco na temat tego, jak wygląda platforma. Żeby dostać się na platformę, trzeba oczywiście wejść na corpus farmy i w tym momencie przed nami ukazuje się jakby strona, pod której można wejść do platformy. No i na samym początku możecie się zarejestrować, jakieś takie podstawowe informacje na temat w ogóle co to jest, w jaki sposób to wszystko działa, czym jest to F.ARMY, że jest to kompendium, o którym mówiłem i że jeszcze jest ten dodatkowa ta platforma. I tak jak mówiłem, na platformie znajdują się te filmy mnemotechniczne, gdzie w jakiś taki prosty sposób, śmieszny, czasami taki wręcz głupkowaty, mogą być Wam przedstawione jakieś poszczególne ważne zagadnienia. Macie też rozpisany spis treści, ile jest tych filmów. Filmów jest pięćdziesiąt dziewięć i też ile trwają filmy i o co tu chodzi. Możecie też przykładowy rozdział kompendium do przeczytania, do przejrzenia sobie pobrać z tej strony. No i na samym końcu można, można, to, można też no, złożyć zamówienie. Jeżeli chodzi tutaj o, o, o te rzeczy, no to tak jak mówię, kompendium F.ARMY, ceny przede wszystkim, to kompendium samo kosztuje dwieście złotych, kompendium razem z platformą kosztuje trzysta pięćdziesiąt, natomiast platforma F.ARMY kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i na szczęście też dla obserwujących mnie, którzy będą chcieli zdecydować się na zakup tego produktu, będzie dziesięcioprocentowy kod zniżkowy, o którym opowiem na samym końcu filmu. Natomiast teraz przejdźmy do samej platformy, pokażę Wam, jak ona wygląda.
Jeżeli wejdziemy na platformę, no to tu przedstawia się tam platforma F.ARMY. Jest też jakby postęp i tu są zlokalizowane wszystkie filmy. Filmy na temat układu współczulnego, psychiatrii. Widzicie, tych filmów jest bardzo, bardzo dużo. Spróbuję Wam pokazać jeden z tych filmów, który akurat właśnie czytałem, czyli film na temat leków przeciwhiperglikemicznych. Tak jak mówię, każdy film jest właśnie zbiorem takich mnemotechnik. Postaram się Wam właśnie pokazać fragment filmu.
Witajcie ponownie. Wciąż jesteśmy wyprowadzeni w pole. Tym razem dowiemy się, jak wygląda produkcja soku z buraków cukrowych. Zbieraniem i krojeniem warzyw zajmuje się akarboza. Pracowniczka ta, zbuntowana nastolatka, nie garnie się do pracy. Jest bardzo leniwa i niedokładna. Zamiast krojenia buraków na mniejsze części, tak by mogły się lepiej wchłonąć, akarboza wrzuca zupełnie niepocięte buraki do skrzynek. W nich warzywa gniją i śmierdzą. Och, biedny nasz rolnik. Z taką pracownicą może zapomnieć o jakichkolwiek zyskach. Akarboza nie robi nic, jedynie ciągle coś podjada. Przekąski, kanapeczki. Akarboza to pierwszy omawiany lek przeciwhiperglikemiczny. Symbolem tej grupy leków jest zielona, całkowicie naładowana bateria, która oznacza, że lek ten nie spowoduje hipoglikemii, gdyż nie wpływa na wyrzut insuliny. Akarboza reguluje poziom glukozy w inny sposób. Blokuje ona alfa-glukozydazy w jelicie, które rozszczepiają wielocukry do monocukrów. W ten sposób akarboza opóźnia uwalnianie glukozy w jelicie i jej wchłanianie do krwi. Świetnie sprawdza się więc w obniżaniu glikemii poposiłkowej. Podaje się ją wraz z pierwszym kęsem pokarmu. Już rozumiesz, dlaczego nasza akarboza uwielbia podjadać? Przyjrzyjmy się jeszcze działaniom niepożądanym i przeciwwskazaniom. Fermentujące niepocięte buraki to biegunki, wzdęcia, a grube dżdżownice z osmoloną końcówką jedzące zeschłego gofra z ziemi to przeciwwskazania, stany zapalne jelit i niskie G F R. Kolejny etap
No właśnie, czyli jak widzicie, jakby tutaj najpierw jest przedstawiona jakaś taka śmieszna historyjka, śmieszny obrazek, a potem jest przedstawione, jaki to jest lek i jakie te elementy poszczególne to symbolizują. Czyli jak widzicie, tutaj macie laskę, akarbozę, ona jest zielona, ma naładowaną baterię, ponieważ ten lek nie wywołuje hipoglikemii, śmierdzące buraki, bo jest takie działanie niepożądane akarbozy, że są wzdęcia i tak dalej, bo potem te całe niestrawione cukry fermentują. No i są przedstawione w filmie kolejne, kolejne leki, tak? I właśnie cały taki film tutaj w przypadku leków hipoglikemicznych trwa dziewięć minut. Można dodać tu jakąś swoją własną notatkę i na sam koniec macie jeszcze quiz, który możecie rozwiązać i takie tabelki z dawkami leków, jakby na co to jest i jakie się dawkowanie.
No i ten quiz. I ten quiz tak naprawdę to nie jest coś takiego a la kolokwium sprawdzające waszą wiedzę farmakologiczną. Raczej to chodzi o to, żebyście dopasowali, czy wy pamiętacie, co poszczególne elementy, symbole oznaczają w stosunku do, no, do tego filmu. Czyli tak naprawdę te sprawdzenie wiedzy ma jeszcze bardziej utrwalić tą symbolikę zawartą w filmie, no, w waszych głowach tak naprawdę. Jeżeli miałbym powiedzieć coś więcej na temat platformy, to wydaje mi się ona naprawdę fajną opcją dla ludzi, którzy dopiero zaczynają naukę farmakologii i którzy nie mają w ogóle zielonego pojęcia na temat grup leków, leków, ich działań. I uczenie się tego wszystkiego po raz pierwszy od zera stanowi naprawdę spory kłopot. Wtedy te mnemotechniki mogą być niesamowicie przydatne właśnie w nauce tego wszystkiego. Natomiast nie jestem pewien, czy poleciłbym platformę osobom, które chcą przypomnieć sobie farmakologię i które wcześniej się tego nie uczyły, tak? Bo też zresztą są ludzie, którzy lubią mnemotechniki, są ludzie, którzy za tym nie przepadają. Osoby, które uczą się z któryś raz z kolei, to nie wiem, czy te filmy, które są tak naprawdę najważniejszym elementem platformy, bo to, co chciałem właśnie powiedzieć, że super jest pięćdziesiąt dziewięć filmów, ale tak naprawdę oprócz tego filmów i sprawdzenia, czy my kojarzymy, co z filmami jest, nie ma tu dużo więcej treści. Na przykład nie ma wersji elektronicznej kompendium, które jest no, włożone w tą platformę, raczej są same filmy, więc mogłoby się wydawać, że platforma jest troszkę pustawa dla osób, które by chciały, żeby tu było jeszcze więcej, tak? Więc jakby do nauki od zera, mnemotechniki super. Przypomnienie, nie wiem, czy to jest warte aż no, trzysta złotych, jeżeli osobno to jest kupowane. Podsumowując, więc z jednej strony mamy kompendium, z drugiej strony mamy platformę, które mogą współgrać razem, ale mogą być też jako osobne produkty. I w tym momencie, jeżeli miałbym porównać, co bardziej mi przypadło do gustu, to zdecydowanie kompendium jako taki naprawdę idealny zamiennik wielkich, ciężkich podręczników, przez które bardzo ciężko się przedrzeć i które czasami naprawdę bardzo mało wnoszą do waszej całościowej nauki, więc naprawdę kompendium jest jak najbardziej na plus. Platforma jest fajna, ale też wydaje mi się, że nie dla wszystkich. Tak jak powtarzałem, dla ludzi, którzy naprawdę lubią mnemotechniki, lubią wykorzystywanie śmiesznych obrazków, historyjek do zapamiętywania i też przede wszystkim dla ludzi, którzy po raz pierwszy zaczynają naukę farmakologii i wkucie tych wszystkich różnych nazw może być naprawdę turbo dla nich ciężkie. Natomiast samo kompendium na przykład dla osób, które już skończyły, nie mają już farmakologii, ale chciałyby mieć taki punkt fajny odniesienia, podsumowania, przypomnienia sobie informacji na temat niektórych leków, kompendium się wydaje naprawdę świetną opcją.
Jeszcze chciałem Wam powiedzieć na temat specjalnego kodu rabatowego dla wszystkich obserwujących, oglądających Brodatą Medycynę. Od dzisiaj przez siedem dni jest aktywny kod zniżkowy Brodata Medycyna, pisany łącznie małymi literkami. Z tym kodem zniżkowym macie dziesięć procent zniżki na zakup wszystkich produktów na platformie Corpus F.ARMY, przy czym właśnie i na książkę, i na książkę z platformą, i na platformę samą. I możecie, jeżeli chcecie się zdecydować właśnie na zakup tego sprzętu, to można mieć to dziesięć procent taniej, więc jeżeli będziecie chcieli skorzystać, to jak najbardziej dla Was jest możliwość złapania tego trochę taniej. Ja osobiście jestem już zakochany w kompendium, które też służy mi niesamowicie teraz pomocą przy opracowywaniu kolejnych filmów, nowych filmów. E, oczywiście jest właśnie dodatkowym źródłem informacji, oprócz jeszcze tam Szczeklika i kilku innych źródeł, z których korzystam, i niesamowicie teraz pomaga mi, szczególnie w momencie, kiedy siadam do opracowywania filmów na temat farmakologii, a właśnie też siadam do opracowywania filmu na temat farmakologii insulin, więc tutaj to kompendium będzie mi bardzo pomocne. Jeżeli już sami mieliście kiedyś kontakt z Corpus F.ARMY czy z, z tym podręcznikiem kompendium, śmiało piszcie w komentarzach, jakie są Wasze wrażenia, czy podoba Wam się ten sposób przekazania wiedzy. Dla mnie wydaje mi się, że fajne jest to, że to trochę wygląda tak, że są studenci, którzy robią skrypt, potem kończą studia i oni wydają ten skrypt jako książkę, zbierają jeszcze dodatkowo informacje z różnych podręczników, z różnych wytycznych i robią naprawdę coś turbo szyte na miarę studenta uczącego się tego, a nie z punktu widzenia profesora oderwanego od świata, który testuje coś na szczurach i później pisze jakiś rozwlekły podręcznik, z którego tak naprawdę czasami mało wynika i który na przykład jest po amerykańsku, potem tłumaczony na polski i często no, czujecie w ogóle, że nie ma w ogóle, nie lepi się to wszystko. Dlatego jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Przypominam, dziesięć procent zniżki z kodem Brodata Medycyna i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie.